Wiesz, co boli najbardziej? Nie porażka. Tylko świadomość, że nosisz w sobie ogromny potencjał, a wciąż żyjesz tak, jakbyś był nikim. Czujesz, kim możesz zostać, miałeś momenty, w których twoje najlepsze ja przebijało się na powierzchnię. A mimo to wracasz do minimum, zadowalasz się byle czym, odkładasz swoje życie na później. To nie świat cię blokuje, to ty sam. Nie dlatego, że nie potrafisz, tylko dlatego, że boisz się uwierzyć w siebie naprawdę. Zamiast ruszyć do przodu, wybierasz wygodę, wymówki, bezpieczne terytorium. Pozwalasz, by szanse mijały cię jak pociągi, na które nigdy nie wsiadasz. Najgorszy ból nie pochodzi z porażek, pochodzi z tego, że nawet nie spróbowałeś. Każdego dnia zdradzasz to, co w tobie największe. Żyjesz poniżej poziomu, do którego zostałeś stworzony i ta świadomość potrafi zjeść człowieka od środka. Pytanie dla ciebie. Gdybyś dziś działał tak, jakbyś naprawdę w siebie wierzył, jaki byłby pierwszy krok? Zostaw lajka, obserwuj.